Siema, siema.
Jest Mikołaj. Jest duży Irek za nami. Przed nas za nami. Łuki Szczecin i Punca przed nami. Ekipa jeszcze z Pucka. Z Sławciu. Sporo ludzi. Gdzieś tam lecimy. Do Galów. Tam jest Łuki Szczecin, o. Z Mercedesem. Siema Andrzej. Lecimy na Płowce. Cześć Darek. Pozdro. Jest Marcin Dunkiel, cześć. Alinka. Siema, siema wszystkim. Kasia. Szymon, cześć. A Szymon, wy na wykopach? Bo my lecimy, mamy jeszcze nie wiem ile, godzinkę, półtorej, nie?
Trochę tak.
Siema Radziu, cześć Punca. Jadą wariaty, o tutaj. Z S. W robocie Radek jest, co w niedzielę. Cześć Natalii, witaj wyczochrana. Ona waryjkami daje tutaj, <laughs> świr. Cześć Jacek. Cześć Kacper. Twój tata tam jedzie. Cześć Adaś. Cześć Lukas. Andrzej. Goldy dzisiaj tak lecą na Polskę z Włoch. Ja Posław, siema. Siema Sławciu. Sławciu, wy jesteście przed nami pewnie z godzinkę już, bo my byliśmy na Kawusi. Emi, siemandero. Agu, cześć. Jacek, miłej zabawy. No jedziemy jako pierwszy raz tam zobaczyć, co jest pięć. Teraz będziemy mijać Łuki Szczecin i Puncę. Jest. Cześć Kowal. Jest moja właścicielka. Nawet na live'ie. Pozdro właścicielka. A Szymon został w domu, nie pojechał nigdzie. Szkoda. Cześć Chris. Cześć Mario. Elżbieta, cześć. Kacper ma dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego, Kacper. czternaście lat dzisiaj ma. sto lat. Alinka dzisiaj się szykuje zlot pod Płowcami. To jest bitwa z tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku chyba, nie?
No chyba.
Jest Stowarzyszenie Poszukiwawczo-Archeologiczne G A L na Facebooku. Zaprosili nas. Pozdro Łuki Szczecin. Siema Punca, młody pisze do ojca. Siema Punca. Swoi, swoją mini su, suprą mnie zasuwasz. <laughs> Cześć Marcin Hacz. Kawa z rana była, Jacek. Tomasz Gawenda, siema byku. Siemandero Daniel. Widziałem dzisiaj filmik rano, jak losowanie zapowiadałeś. Ninka, cześć. Jest i Mirek, siema Sadmir. Kacper sto lat Odeli. Pozdro z Dolnego Śląska. Balony u, u mnie latają. No ma być dziewiętnaście stopni.
Wyczochrani. No jedziemy jako, wiesz, pierwszy raz obczaić temat. Nie wiemy, co będziemy kopać. Spotkać się jedziemy tam.
Krzyżak.
Puncobus w domu został. Tak, Krzyżaku będziemy kopać. Cześć Krzysiek Staniak. Nagram, nagram Malinka. Jacek Leka... Mój ulubiony głos. <clears throat> O poranku. Punca. <laughs> To jest wariacik. Przed nami Passerati. Cześć Wiola, siema. Blankiel, dawaj do nas, do Płowców. Tam jeszcze chyba będzie piekarz, piekarz, jak się nie mylę.
No, miał być.
Zatkało, <laughs> hehe. Natalia Wilson, pozdro Emi. Wąchajcie spaliny, Punca to jest świr. <laughs> Wąchajcie spaliny. Słuchajcie, tak się przywitaliśmy.
Mercedes na karbid.
Mercedes na gaz? Nie, on chyba ma diesla, nie? Przywitaliśmy się i zobaczymy się na miejscu, jakiegoś live'a spróbuję odpalić. Nie wiem w ogóle, jaki zasięg tam będzie, czy będzie. Także miłego poranka, miłej kawusi. My za godzinkę się odpalimy chyba na live'ie. Dzięki Marcin. Powodzenia. Trzymajcie się. Do zobaczyska później.